Akademia Just to Trade. Analiza fundamentalna to wpływ czynników ekonomicznych, finansowych, politycznych, przyrodniczych i technologicznych na dynamikę kursów walut. Do analizy fundamentalnej konieczne jest zbadanie wiadomości i trendów z różnych dziedzin, przede wszystkim wskaźników makroekonomicznych. Opierając się na analizie fundamentalnej, możesz przewidzieć ruchy cen w okresach krótkoterminowych, średnioterminowych i długoterminowych. Głównymi wskaźnikami makroekonomicznymi rynku są kluczowe stopy procentowe, dyskontowe oraz dynamika P K B. Stopy dyskontowe można nazwać zwierciadłem gospodarki światowej. Każda zmiana w nich zwykle wprawia rynki w ruch. Stopa procentowa jest ustalana przez bank centralny kraju. Mówiąc najprościej, jest to stopa, po której banki centralne krajów udzielają pożyczek największym bankom komercyjnym. Wszystkie inne stopy kraju, takie jak stopa, po której banki udzielają pożyczek swoim klientom, są ostatecznie określane przez stopę procentową banku centralnego. Można powiedzieć, że stopa dyskontowa określa wartość pieniądza w kraju. Im wyższe oprocentowanie tej waluty w porównaniu z innymi walutami, duże różnice oprocentowania, tym większa skłonność inwestorów zagranicznych do kupna tej waluty w celu lokowania środków na wysoko oprocentowanych lokatach. Wysokie stopy procentowe czynią więc tę walutę atrakcyjną jako narzędzie inwestycyjne, co powoduje, że popyt na nią na międzynarodowym rynku walutowym wzrasta, a kurs tej waluty rośnie. P K B to wartość pieniężna wszystkich towarów i usług wyprodukowanych w danym kraju w danym okresie. P K B jest najważniejszym uogólniającym wskaźnikiem siły lub słabości gospodarki. Według tego wskaźnika pojawiają się dane kwartalne i roczne. Wpływ na cenę waluty. Wyprzedzający wzrost P K B jednego kraju w porównaniu do wzrostu P K B drugiego wskazuje na przewagę inwestowania w gospodarkę pierwszego. Na przykład jeśli P K B strefy euro rośnie w większym tempie niż P K B U S A, to w dłuższej perspektywie prowadzi to do umocnienia euro w stosunku do dolara amerykańskiego. Dziękujemy za wybranie Just to Trade. Zobacz inne nasze filmy instruktażowe.